Nadchodzi wieczór i nie mogę spać. Dzień jak co dzień i znów się najebałem. Nie mogę leżeć i nie mogę wstać. Mocno zaczkałem, prawie się zesrałem. Tylko noc, noc, noc i obsrany koc. Stara nad uchem wciąż mnie atakuje, to gderanie jej, jak ja dobrze znam. Już tego kurwa dziś nie wytrzymuję, nie wiem czy wie, wie jej, czy nie wie, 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 wie jej, czy nie wie, wie. Kolejny browar wlewam se do ust, to już dziesiąty, ale wciąż mi mało.
Kurak, jak się...
Stara mi mówi,
Ale ty masz skór.
idę do kuchni, pożreć się zachciało, tylko noc, noc, noc i obsrany koc.
Skóra.
Stara od rana straszy mnie odwykiem, tempo patrzę się, jak gary zmywa se, a jestem lepsza od Bożeny Dykiel, nie wiem czy wie, wie jej, czy nie wie, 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 wie jej,
Opie skosztuj sobie. Zaślu. Wtedy. On inaczej nie stoi.
czy nie wie, wie.
A patrz, Patryk na dym.
Już bardzo późno, wciąż nie mogę spać. Walnę browary, jeszcze chyba cztery. Leżę na wyże, strasznie rzeczny lat. We łbie się kręci, mam helikoptery, tylko noc, noc, noc i obsrany koc.
Ale wstać się nie chce, nie. I obsrany
Stara nad uchem wciąż mnie atakuje, to gderanie jej, jak ja dobrze znam. Już tego kurwa dziś nie wytrzymuję, nie wiem czy wie, wie jej, czy nie wie, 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 wie jej, czy nie wie, wie.
Z dedykacją dla Dawida Mrowca.
Marek. Tośka!
I Farugi, i Korka.
Czy nie wie, wie. Nagraj jeszcze.